dziesięć, a może i troszkę więcej sposobów, aby wyrazić po angielsku, co lubię, a czego nie lubię. Słowo like, I like, a jest słowem, które wyraża to lubienie. W języku angielskim jednak, kiedy mówię o czymś, co lubię, często użyję słowa I love it. I love it. Ja to kocham. Nie będę tłumaczyć tego na język polski, że ja to kocham, chociaż czasami tak przetłumaczę, ponieważ to love znaczy niejako przepadam za tym, uwielbiam, bardzo lubię. I to jest ta troszeczkę inność, czyli jeżeli ktoś powie I love it, to znaczy ja uwielbiam to, kocham to, chociaż po polsku przecież rzadziej tak powiem. I teraz uwaga, jeżeli ja będę teraz wyrażał to, co lubię, czego nie lubię, to na przykład powiem I love cooking, co oznacza bardzo lubię gotować, przepadam za gotowaniem. I love cooking. Oczywiście ja mogę powiedzieć I like cooking, tak? Lubię. To jest takie bardzo luźne, słabe, ale mogę tak powiedzieć. Ale mogę w języku angielskim także powiedzieć I'm really into cooking. I'm really into cooking. Powtórzmy. I'm really into cooking. Czyli to be into something to znaczy być w coś na tyle zaangażowanym, bo to jest właśnie przyimek dynamiczny, tak? Że ja niejako w to wchodzę, tak? Lubię w to wchodzić, ale tak naprawdę tłumaczę, że lubię, uwielbiam, no i w tym momencie gotować. A więc I'm really into cooking. Ale jest taki zwrot, I live for cooking. I wtedy mówię z takim wyrazem twarzy, z taką egzaltacją, I live for cooking. Co to znaczy? Ja żyję dla gotowania, tak? Czyli no tutaj pewnie w języku polskim jakiś idiom byśmy znaleźli, który temu odpowiada, że przepadam za gotowaniem, moje życie to gotowanie. O, może bym tak powiedział. Ja teraz troszkę rzeźbię, a, a więc I live for cooking. Ale może też, mo, można też powiedzieć cooking is my thing. To jest takie bardziej stonowane, ale do kogoś mówię cooking is my thing. Thing jako rzecz, czyli to jest moja rzecz, to jest moja sprawa. Gotowanie to jest to, co ja lubię. To jest mój temat. Cooking is my thing. Powtórzmy. Cooking is my thing. A teraz I live for cooking. Tutaj muszę troszkę więcej emocji dodać, prawda? Kolejny zwrot to jest I'm crazy about cooking. Wariuję na temat. Jestem zwariowany, tak, na temat. Tak jak o kimś powiem mu, jemu to gotowanie to mu odbija na tym punkcie, prawda? Oczywiście w takim kolokwialnym y, tego wyrażenia znaczeniu. I am crazy about cooking. A więc mamy te zwroty. I love, I'm really into, I live for.
Cooking is my thing, something is my thing i mam I'm crazy about i tu jest cooking. A teraz jak powiem o tym, że coś mi się nie podoba, że czegoś nie lubię? Oczywiście mogę dodać do niektórych z tych stwierdzeń uh, I don't, ok? Ale już nie powiem I don't love cooking, bo wtedy w zaprzeczeniu to wychodzi tak naprawdę jak z miłością, tak? Że nie kocham i tak dalej. Raczej tak nie powiem. Ale jak powiem? Delikatnie powiem I'm not a huge fan of, no i tutaj oczywiście mogę dodać na przykład swimming. Nie lubię pływać. Nie jestem fanem, po polsku, angielsku, bo tak powiem, nie jestem fanem pływania, tak powiem, tak? Nie przepadam za pływaniem. I'm not a huge fan of. Nie jestem wielkim zwolennikiem, można by powiedzieć po polsku ładnie też. I powtórzmy. I'm not a huge fan of swimming. I teraz uwaga, kolejny zwrot. Swimming isn't my cup of tea. To nie jest moja filiżanka herbaty. Ale tak jakbym powiedział, yy, pływanie to nie jest moja sprawa, to nie jest mój temat. To nie jest to, co lubię. I w języku angielskim mówi się tak często. It's not my cup of tea. To nie jest moja filiżanka herbaty, czyli coś, czym jestem zainteresowany. Swimming isn't my cup of tea, jeżeli wymieniam, albo it's not my cup, cup of tea. Kolejny zwrot to jest taki elegancki I don't really care for swimming. I don't really care for, że nie jestem tym zainteresowany. To nie jest mój temat, tak? Nie jestem, to, to, to nie jest to, co lubię. No po polsku bym tak powiedział. To care for something to znaczy y, być czymś zainteresowany, lubić coś, coś, co mnie interesuje. Natomiast kiedy powiem I don't really care for i tutaj stawiam to, co mam na myśli. I'm not into. Tak samo jak ktoś mówi I'm into, to I'm really into, jak mieliśmy poprzednio, to I'm not into. I'm not into swimming. Nie jestem zainteresowany, to nie jest mój temat znowu. I ostatni zwrot, zwrot jest bardzo silny. To jest taki, ktoś tu mówi, że ja to w ogóle I can't stand. Ja nie znoszę, tak jakbym powiedział, czasami po polsku powiem, nienawidzę pływania, I can't stand, nie mogę, I can't stand znaczy też nie mogę wytrzymać, ale w tym wypadku będzie to tłumaczone, tłumaczone na przykład I can't stand Peter, to nie, nie, nie mogę wytrzymać, żeby przebywać z Piotrem, współpracować z Piotrem. Nie, nie, nie trawię go kompletnie, tak? To tak samo tutaj I can't stand swimming, czyli nie lubię, nie jest to coś, czym jestem zainteresowany i to jest bardzo silne. I powtórzmy teraz trzy ostatnie. I don't really care for swimming. I'm not into swimming. I I can't stand swimming.
Zapraszam do tego, aby skorzystać z dodatkowych materiałów bezpłatnych. Skorzystanie jest możliwe, ponieważ widzicie teraz adres na ekranie. W opisie tego filmu także to jest wspomniane. Po tej stronie jest możliwość zasubskrybowania tego kanału, a po drugiej stronie są połączenia do filmów, z których możecie skorzystać. A póki co powiem Wam w ten sposób. I love teaching English. I am really into it. Krzysztof Sarnecki, Quest for English.